Z tej strony Kapi, to mój kolejny odcineczek na tym kanale, ale coś mi usunęło, yy, a nie, ja sobie usunąłem filmiki, bo miałem pełną pamięć, a teraz lecimy z nową częścią w Minecrafcie dekoracje. Dzisiaj pokażę wam trzy dekoracje w Minecraft. Pierwszego, do pierwszej dekoracji będzie potrzebny, potrzebna woda z tropikalną rybką. Yy, jeszcze będzie potrzebne... Kurczę, co? Yy, zaraz wracam, tylko to wezmę. I już mam te wszystkie rzeczy. A więc co robimy? Tak, tu na trzy. Tak. Tak. O, i tu wlewamy wodę, tu, tu. I teraz robimy sobie tu tak na dwa. Trzy schodki dajemy. Yy, nie, tak. Te cztery, później tego trzeciego od dołu niszczymy. Robimy tak. I te o wszystkie schodki tu niszczymy. Tak. Nie, nie tak. O. Teraz tak. Tak. Ale może to nie zadziałać. Nie wiem. Ale spróbujemy. Dobra. I teraz tu damy jasnogłaz. Takie coś. O. To jest Minecraft na telefonie. Nie wiem, czy na konsoli P S trzy to zadziała. Na Minecrafcie. Ale chyba nie. No nie, bo ja mam tą konsolę, ale sobie kupię nową. I Xboxa za rok. I, i będę nagrywał też na Xboxie Minecrafta. I może FIFA, ale to zobaczymy. Chyba nie FIFA. I teraz... O, owca tu jest. Sobie wylewamy wodę. Tylko że chyba bez tego jasnogłaza. O.
O, i to zadziała. Tylko będę musiał wejść do środka tego. O nie, jak to? Co? Yy, to fake. Nie wiem, to chyba działa, ale nie wiem, czemu u mnie nie działa. Zaraz zobaczę dlaczego. Dobra, już wiem, jak to się robi i źle to zrobiłem. Tu musimy to zniszczyć, ale nie ten schodek, bo on mi się przez przypadek zniszczył. Ale to fajne jest. Polecam, możecie sobie zrobić. Jak macie oczywiście tego Minecrafta. I tutaj to muszę naprawić. O, już naprawione. I teraz robimy sobie tak. Ojej, tak. Tak. I tak. Tu dajemy jasnokład sto. I w końcu możemy wylać tą wodę. Wylewamy. O, i będzie pasowało. Co? Dobra. <clears throat> I znowu chodzę do tego czegoś. No, akwarium dla ryb to jest. I do tego wchodzę <clears throat> i wylewam wodę. Ej, jak to? To jest barrier block. Musi być czy coś. A, ja tu nie wylałem. Ej, no wylewałem, ale coś się podziało. A, co? Dobra, to nie działa. Nie umiem przynajmniej ja tego zrobić. A więc niezaliczone. Kolejny live, a coś z Minecrafta to jest taki drapak dla kota, jakby takie coś. A już mówię, co będzie potrzebne. Jajo kota. Y, Kurczę. Pieczony dorsz. Drewniana półpłytka, tylko gdzie są półpłytki, półpłytki, półpłytki? O, tu. Taka o półpłytka. Płotek. Yy, I teraz jeszcze zrobię dzień. Mm. Już dzień. I co robimy? Takie coś. Tak i tak. Tu dajemy to. A jeszcze będzie potrzebny za, nie, zapadnia dębowa. What? I to jest dla kota i to działa. To jest fajne. Kurczaczki. Na telefonie się trochę ciężko gra. No ale nie ma co narzekać. I tak jest dobry Minecraft. To, to się liczy. O. Takie coś. Mały kociek. Dobra. Y... No chodź tu. Ej, no czemu się nie chcą karmić? Nie wiem. Ale jest takie coś dla kota. A więc fajne, zaliczone. Robimy teraz tak na... Nie chcę tego jeść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, tak, tak. O. No tu sobie naprawiłem. Mm, albo biorę ziemię.
I tutaj robimy tak. I to jest ostatni na tym filmie dekoracja. Teraz wezmę inne rzeczy. To będzie jakiś płotek. Ja wezmę ten zwyczajny. Yy, co jeszcze będzie potrzebne? Obojętnie jaki blok. A. Jeszcze półpłytka. Ja to robię z drewna. Półpłytka, woda. A. Półpłytka, woda i schodki. To wezmę takie, a czemu by nie? I robimy sobie tak. O tu. I tak sobie tu budujemy. Wylewamy wodę. Teraz tego nie słychać, bo tego nie słychać, jak się nalewa do płotków. O. Idź stąd, owca. Dobra. I teraz to tak wylewamy tu. Jest git. Robię to sobie tak. O nie. Dobra. Jest dobrze. Tutaj jeszcze tak. Tak. O. A i jeszcze będzie potrzebne lampion.
I zaraz kończę odcinek. Tu wylewam. I to jest takie coś. Miało to inaczej wyjść, ale też fajne. Polecam, zróbcie. To koniec odcinka. Daj subskrypcję na moim kanale, łapeczkę w górę i będzie mi bardzo miło. Do następnego odcinka.